Ustawiając źródło światła, zazwyczaj zastanawiamy się, jaki będzie ono miało wpływ na to, jak będzie wyglądało na twarzy fotografowanej osoby. Światło rembrandtowskie, boczne to tylko niektóre przykłady tego, jak światło możemy ustawić. Natomiast wydaje mi się, że często pomijaną rzeczą jest to, jaki wpływ światło, które ustawimy względem naszej osoby, ma także na nasze tło. Szczególnie w takich małych pomieszczeniach jak tutaj. I dzisiaj na prostym przykładzie postaram się Wam pokazać, zwrócić uwagę na to, że to, jak ustawimy nasze światło, ma także właśnie wpływ na to, co się dzieje na drugim planie. Ja się nazywam Łukasz Piecyk, to jest kanał Piec od Kuchni. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku wystąpią Quadralite Reporter 200 TTL, do tego softbox oktagonalny Flex 120, statyw to jest multi-boom, czyli taka opcja, ze statywu można zrobić także boom. Tu mam Nikona D7100 z kitowym obiektywem 18-105. Ten obiektyw ma dokładnie tyle lat, ile ja zajmuję się fotografią, ale generalnie nigdy go nie sprzedawałem, zawsze przydaje się być może nawet do takich właśnie rzeczy, a wszystko wyzwalamy nawigatorem X2, no także od Quadralite'a, bo jakby cały ten system oczywiście działa bezprzewodowo. No a tutaj mamy naszego modela. Ten wątek tego, jaki wpływ ma nasze światło na to, jak wygląda nasze tło, poruszam między innymi na każdych podstawowych warsztatach, czy też indywidualnych konsultacjach w zakresie światła błyskowego i wydaje mi się, że warto na to też poświęcić odrobinę i zwrócić na to uwagę w trakcie fotografowania. Więc zaczniemy dzisiaj od po pierwsze ciemnej klatki, czyli tego, od czego powinniśmy zaczynać generalnie pracę w studiu, czyli zrobienia zdjęcia bez błysku, aby wyeliminować wszystko to, co nam świeci. No, na mnie w tej chwili świeci żarówka LEDowa i chciałbym wyeliminować całe światło i moim zdaniem no, delikatnie widać jakiś zarys tego manekina, tej głowy, ale jest on tak bardzo niewidoczny, że no, nie ma tutaj sensu i nie ma jakby o co kruszyć kopii, jeżeli chodzi o wpływ tego światła na to, co wyeksponujemy sobie. Ja w tej chwili ten softbox ustawiłem tak jakby osią, środkową osią, tak bezpośrednio na twarz, na naszego manekina i zrobię w tej chwili zdjęcie. I jak widzicie, ono jest w miarę sensownie oświetlone, tło jest szarawe, mimo że ściana jest biała, no po prostu jakby nie doszło tam tyle tego światła, ile mogło, aby to tło było w zupełności białe. Natomiast co się stanie, jeżeli zaświecimy krawędzią, ale w ten sposób, czyli ja przesuwam sobie softbox, jakby w tej chwili ta krawędź Dobra, ona się utrzyma. Ta krawędź po prostu tutaj świeci, jakby możemy zrobić nawet aż tak w ten sposób. I zrobimy w tej chwili zdjęcie. I co się wydarzy? No, wydarzyło się to, że mamy z jednej strony bardziej taką ciemniejszą część naszego tła, a po lewej stronie tego światła jest ewidentnie więcej. No, wynika to po prostu z tego, że no, w tej chwili tutaj, tak jak mieliśmy wcześniej ustawienie tak, czyli jakby tło było bardziej, powiedzmy tak środkowo oświetlone względem oczywiście naszej fotografowanej osoby, tak teraz po prostu tutaj będzie mniej tego światła, bo cała jakby ta płaszczyzna no, nie emituje światła, tylko ona jest jakby przesunięta bardziej w tamtą stronę. No i ta różnica jest w jakiś tam sposób widoczna. I teraz jakby trzecia forma, czyli jakby zaświecenie tą krawędzią, przesuwając cały softbox w tę stronę. Robimy zdjęcie. Nasza osoba, którą fotografujemy, jest też zupełnie inaczej oświetlona. Zwróćcie na to uwagę, to jest też bardzo ważne, a być może nawet najważniejsze, ale zwróćcie też uwagę na to, jakie tło jest. Ono jest zupełnie ciemne. Znaczy może nie zupełnie, ale jest znacznie ciemniejsze od tego, od czego zaczynaliśmy, czyli od tego powiedzmy tam rembrandtowskiego, czyli na 45 stopni ustawienia, czy też ustawienia, kiedy tą krawędzią świeciliśmy bardziej w tamtą stronę. Teraz po prostu przesunęliśmy tę krawędź i świecimy właśnie tą krawędzią, a reszta światła idzie tutaj, siłą rzeczy nie docierając do naszego tła, naszej ściany, więc to jest właśnie efekt tego, jak sterujemy naszym softboxem. I zwróćcie uwagę jeszcze, że nawet jeżeli no nawet powiedzmy, no ta krawędź jest gdzieś tutaj, tak? Czyli jakby przed naszą postacią, przed naszym modelem, to jeżeli zrobimy zdjęcie, to jeszcze bardziej wyciemnimy tło, ale wciąż nasza głowa, nasza postać, nasz manekin jest w jakiś sposób oświetlony. Pracując ze światłem błyskowym musicie w takim razie zwracać uwagę na to, jak ustawiamy softbox i jaki efekt on daje nam, jeżeli chodzi o tło, bo wiadomo, że jeżeli strzelimy w ten sposób, no to nasza ściana nie będzie szarawa, czy też w jakiś sposób tam dążąca do bieli, bo siłą rzeczy cała para, całe to światło idzie w zupełnie innym kierunku i powoduje to po prostu, że światła jest mniej na naszym tle. Więc jeżeli na przykład chcemy, załóżmy, fotografować jakiś taki standardowy portret biznesowy na neutralnym tle i pracujemy na dwóch modyfikatorach, a jednocześnie chcemy, żeby nasze tło było jaśniejsze, nie chcemy robić tego powiedzmy w postprodukcji, tylko zrobić to od razu, no to faktycznie można spróbować fotografować na przykład głównym światłem bardziej w ten sposób, natomiast prawdopodobnie gdzieś tam mielibyśmy światło kontrowe, czy też w jakiś sposób wypełniające, które też możemy bardziej skierować w stronę tła, tak żeby to tło rozjaśnić. I oczywiście w drugą stronę, jeżeli chcemy wydobyć naszą postać, czyli bardziej skupić się na naszej postaci niż na tle i to tło wyciemnić, no to wiadomo, wracamy z tym światłem głównym bardziej w tę stronę i tak samo z kontrą. Kontra mimo wszystko w jakiś sposób nam tam naszą postać oświetli, ale skierowana bardziej w naszą stronę, w stronę aparatu, na pewno zniweluje to, ile światła dostanie tło i dzięki temu będziemy mogli mieć to tło trochę ciemniejsze. I to jest tak na dobrą sprawę <laughs> cała filozofia, ale warto na to zwracać uwagę, bo często, tak mi się przynajmniej wydaje, bardzo często poruszana jest to kwestia tego, jak światło rozchodzi się na naszej postaci, a nie do końca to, jak światło rozchodzi się także na naszym tle. A to wydaje mi się jest też bardzo ważne, żeby wiedzieć, jaki efekt chcemy uzyskać. Ode mnie to wszystko. Ja się nazywam Łukasz Piecyk, to jest kanał Piec od Kuchni. Jeżeli Wam się podobał ten film, to oczywiście łapka w górę, komentarze oraz subskrypcje. Te są bardzo ważne. Będą także dla mnie bardzo mile widziane. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!